Jak już teraz przygotować się do dobrej śmierci? Ponieważ dobra śmierć to owoc dobrego życia, dobre życie to życie w przyjaźni z Chrystusem i w zgodzie z innymi ludźmi, dlatego należy zadbać o, o regularne przystępowanie z miłości, a nie z przyzwyczajenia do spowiedzi świętej, do Komunii Świętej i o częste uczestniczenie w Eucharystii. O włączenie do swojej codziennej modlitwy krótkiego rachunku sumienia, w którym podziękujemy za otrzymane dobro i przeprosimy za wyrządzone zło. O nieodkładanie na później przebaczenia tym, którzy nas zranili i prośby o przebaczenie tych, których zraniliśmy my. O spisanie prawomocnego testamentu, aby nasz majątek po naszej śmierci nie stał się powodem cierpienia i rozłamów w rodzinie. O pogłębienie wiedzy o śmierci i wieczności, jaką przekazuje nam Pan Jezus. Dlatego czytajmy Pismo Święte i dobre katolickie książki. O odpusty nie tylko dla zmarłych, ale i dla siebie, dlatego że staranie się o nie nie tylko skraca czyściec po śmierci, ale zmienia także życie na ziemi. O wstąpienie do wspólnoty w Kościele katolickim, w której wraz z innymi przygotowujemy się do przejścia do wieczności, na przykład do wspólnoty Apostolstwa Dobrej Śmierci. Zapraszamy. A w następnym odcinku o tym, kto apostolstwem dobrej śmierci opiekuje się z nieba. Do zobaczenia.